Cześć, nazywam się Krzysztof Chojecki i pomagam uczniom w całej Polsce, tworząc edukacyjne filmy z matematyki. Można je znaleźć na YouTubie. W tym filmie pokażę Ci, jak rozwiązywać nierówności kwadratowe, które bardzo często występują na maturze. Zapraszam do wspólnej nauki. Zacznijmy od takiej nierówności. X kwadrat dodać cztery x jest większe od zera. Rozwiązywanie nierówności kwadratowych polega na tym, aby wyznaczyć zbiór takich xów, o ile istnieje, które po wstawieniu do tego wyrażenia sprawią, że to wyrażenie przyjmie wartości większe od zera. I mamy znaleźć wszystkie takie xy. I jak to zrobić? Należy postępować według prostego schematu. Najpierw przyrównujemy to wyrażenie do zera, czyli mamy x kwadrat dodać cztery x równa się zero. I rozwiązujemy takie równanie. To jest równanie kwadratowe i takie równania e, powinieneś czy powinnaś umieć już rozwiązywać, ponieważ nagrałem o tym film. Jeżeli nie pamiętasz, to odsyłam do tego filmu. Co tutaj robimy? Wyłączamy, widzimy, że tutaj mamy e, równanie kwadratowe, w którym współczynnik c jest zerowy, więc ja wyłączam x przed nawias, a w nawiasie otrzymam x dodać cztery. Kiedy iloczyn dwóch czynników będzie zerem? Kiedy albo pierwszy czynnik będzie zerem, już mam tutaj pierwsze rozwiązanie równania, albo e, kiedy drugi czynnik będzie zerem. A kiedy wyrażenie x dodać cztery przyjmie wartość zero? Kiedy w miejsce x wstawimy minus cztery. Gdy mamy już rozwiązania tego równania, to nanosimy je na oś e, x. Generalnie oś y nie jest nam potrzebna do tego, aby podać rozwiązania nierówności. Zaraz Ci wytłumaczę dlaczego. Najpierw naniosę te dwie liczby na y, oś. zero mamy tutaj, to jest x jeden, a minus cztery mamy gdzie? Y, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery tutaj. To, co tutaj mamy, to jest pewna funkcja kwadratowa. Znając miejsca zerowe oraz wartość współczynnika a, jesteśmy w stanie narysować taki wykres, z którego będziemy mogli odczytać rozwiązania tej nierówności. Współczynnik a to liczba, przez którą mnożymy x do kwadratu i w tym przypadku jest to liczba jeden, a to jest nam potrzebne do tego, aby określić, czy ramiona paraboli są skierowane w górę czy w dół. Współczynnik a jest dodatni, Więc ramiona paraboli idą nam do góry. I ten wykres wystarczy nam do tego, aby odczytać rozwiązania tej nierówności. Zobacz. Nad osią x znajdują się y, czyli wartości, które są dodatnie. Pod osią x znajdują się y, czyli wartości, które są ujemne. I teraz zobacz, nad osią x jest ten fragment wykresu i ten fragment wykresu, czyli tam, gdzie fragment wykresu jest nad osią x, ja tutaj sobie rysuję plusiki, a tam, gdzie jest pod osią x, rysuję minusy. I teraz dla jakich x-ów to wyrażenie przyjmie wartości większe od zera? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zobaczyć, dla jakich x-ów wykres tej funkcji przyjmuje wartości dodatnie, czyli te, które są po prostu nad osią x. I widzimy, że... Ja zmażę to, aby zapisać odpowiedź już. I to wyrażenie przyjmuje wartości większe od zera dla x-ów należących. Widzimy, że jak będziemy rysować ten wykres, on się będzie rozszerzać tutaj w nieskończoność, to od minus nieskończoności do liczby minus cztery ten wykres będzie nad osią x, czyli dla tych x-ów to wyrażenie będzie przyjmować wartości dodatnie, czyli mamy od minus nieskończoności do minus cztery. I teraz w liczbie minus cztery rysujemy nawias otwarty, ponieważ minus cztery nie należy do rozwiązania tej nierówności. Dlaczego? Dla minus cztery to wyrażenie przyjmie wartość równą zeru, a my chcemy znaleźć x-y, dla których to wyrażenie przyjmie wartość większą od zera, więc minus cztery się nie liczy. Ale y, popatrzmy, co tutaj mamy. Na prawo od zera ta funkcja również przyjmuje wartości dodatnie. Wykres jest nad osią x, więc odpowiedź będzie się składała z sumy dwóch zbiorów. I drugi zbiór będzie od zera do plus nieskończoności. I zero też się nie liczy, ponieważ dla zera to wyrażenie przyjmuje wartość zero, a my chcemy x, dla których to wyrażenie będzie większe od zera. I to jest nasza odpowiedź. I mamy rozwiązanie pierwszej nierówności. Druga nierówność jest niemalże identyczna jak poprzednia. Nie zmieniło się to wyrażenie x kwadrat dodać cztery x, zmieniłem jednak znak nierówności. I tutaj mamy rozwiązać taką nierówność. X kwadrat dodać cztery x jest większe bądź równe zero.
Czyli mamy znaleźć takie x-y, które po wstawieniu do tego wyrażenia dadzą liczby większe bądź równe zeru. I schemat rozwiązywania tej nierówności jest taki sam jak przed chwilą. Przyrównuję to wyrażenie do zera, rozwiązuję to równanie, otrzymuję dwa rozwiązania, czyli zero i minus cztery i rysuję wykres pomocniczy. I tutaj nic się nie zmieniło. Interpretacja, czyli podanie odpowiedzi tej nierówności, będzie już nieco inna. I zapiszę to w tym miejscu. W poprzednim przykładzie mieliśmy x kwadrat dodać cztery x jest większe od zera, a tu mamy większe bądź równe zero. Więc sprawdzamy, dla jakich x'ów ten wykres jest nad osią x bądź ją y, przecina, czy też dotyka, no, ja mówię przecina. I widzimy, że dla x'ów należących do przedziału od minus nieskończoności do minus czterech wykres jest nad osią x i w liczbie minus cztery funkcja przyjmuje wartość zero, czyli przecina oś x w tym miejscu. Czyli minus cztery już należy do rozwiązania tej nierówności. Więc mamy pierwszy fragment. Teraz drugi fragment, czyli do tego zbioru dodajemy drugi zbiór, to jest symbol sumy zbiorów i mamy od zera do plus nieskończoności. I w zerze już nie mamy otwartego, a domknięty przedział, ponieważ dla zera to wyrażenie przyjmuje wartość zero, a my chcemy te x-y, dla których to wyrażenie będzie większe bądź równe zeru. Więc zero również tutaj pasuje. Więc rozwiązaniem tej nierówności jest suma tych dwóch przedziałów. I zapraszam do kolejnego przykładu. Trzecia nierówność. X kwadrat dodać cztery x jest mniejsze niż zero. Tym razem mamy podać x-y, dla których to wyrażenie będzie mniejsze od zera. I mając do rozwiązania taką nierówność, znowu postępujemy według schematu. Przyrównujemy to wyrażenie do zera i rozwiązujemy to równanie. Mamy dwa rozwiązania. Rysujemy wykres pomocniczy. To jest ten wykres pomocniczy, czyli nic się nie zmieniło. Mamy jednak inny znak nierówności, prawda? Więc zastanawiamy się, dla jakich xów ta y, parabola, która jest wykresem tego wyrażenia, przyjmuje wartości mniejsze od zera. A wartości mniejsze od zera to są te, które znajdują się pod osią x. Widzimy, tu mamy minusiki. I co jest odpowiedzią? Zobacz. Dla xów należących do przedziału od minus czterech do zera ta funkcja przyjmuje wartości mniejsze od zera. To wyrażenie jest mniejsze od zera. Ale jaki będzie nawias? Otwarty czy domknięty? Obustronny. Zobacz. Dla minus czterech i dla zera to wyrażenie przyjmuje wartość zero, a my chcemy wartości mniejsze od zera, więc te dwie liczby się nie liczą, więc będzie tutaj przedział obustronnie domknięty i to jest rozwiązanie tej nierówności. Zapraszam do czwartego przykładu. Obiecuję, że to już ostatni przykład, który bazuje na tym wyrażeniu x do kwadratu dodać cztery x i tym razem mamy podać rozwiązanie takiej nierówności. X kwadrat dodać, dodać cztery x jest mniejsze bądź równe zeru. Znowu powtarzamy schemat. Przyrównujemy to wyrażenie do zera, rozwiązujemy równanie i rysujemy wykres pomocniczy. Tym razem mamy podać x, dla których to wyrażenie jest mniejsze bądź równe zeru. To jest parabola, która jest wykresem tego wyrażenia. I teraz zobacz. Chcemy x, dla których to wyrażenie jest pod osią x lub yy, przecina oś x. I teraz rozwiązaniem tej nierówności, zapiszę już odpowiedź, są x należące do przedziału od minus czterech do zera, bo między tymi dwiema liczbami to wyrażenie przyjmuje wartości ujemne, ale my chcemy też takie x, dla których to wyrażenie przyjmie wartość zero. A są to dwa x, minus cztery i zero, więc w tym przypadku te dwie liczby się liczą, więc odpowiedzią jest przedział obustronnie domknięty. I to jest rozwiązanie tej nierówności. I teraz e, oczywiście e, przejdziemy do rozwiązywania kolejnych nierówności, ale one będą już oparte na innym wyrażeniu. Zapraszam. Piąta nierówność do rozwiązania. Minus trzy razy w pierwszym nawiasie x odjąć jeden razy w drugim nawiasie x dodać dwa jest większe od zera. Postępujemy według poznanego schematu. Przepisujemy to wyrażenie i przyrównujemy je do zera. Zobacz, co my tutaj mamy, co tutaj można dostrzec. Tutaj można dostrzec postać iloczynową funkcji kwadratowej, z której bezpośrednio możemy odczytać miejsca zerowe funkcji kwadratowej, czyli rozwiązania takiego równania. Jeżeli tego nie widzimy, możemy też pomyśleć o tym w ten sposób, że mamy tutaj iloczyn trzech czynników. Iloczyn trzech czynników będzie zerem, kiedy i przynajmniej jeden z nich będzie zerem. Minus trzy nigdy nie będzie zerem. Drugi czynnik to x odjąć jeden. Ten czynnik będzie zerem, gdy w miejsce x wstawimy jeden, a ten czynnik będzie zerem, gdy w miejsce x wstawimy minus dwa. I nanosimy te liczby na oś x, ponieważ, aby rozwiązać nierówność, gdy mamy już miejsca zerowe, To nanosimy je tutaj na naszą oś. Tu mamy jeden, tu mamy minus jeden, tu mamy minus dwa. O, ale co nam jeszcze brakuje? Musimy wiedzieć, w jaki sposób ułożone są ramiona paraboli, a o tym mówi nam współczynnik a, czyli ta liczba, yy, przez którą mnożymy te dwa nawiasy. W tym przypadku a wynosi minus trzy, to liczba mniejsza od zera, więc ramiona paraboli są skierowane w dół. I teraz my chcemy podać x-y, dla których to wyrażenie przyjmie wartość większą od zera, czyli sprawdzamy, dla których x-ów ten wykres znajduje się nad osią x. Widzimy, że dla tych, które znajdują się pomiędzy minus dwa i jeden, czyli odpowiedzią są x-y należące do przedziału od minus dwa do jeden. Ale to będzie nawias obustronnie otwarty czy domknięty. Dla x-ów minus dwa i jeden to wyrażenie przyjmuje wartość zero. A my chcemy, aby to wyrażenie przyjmowało wartości większe od zera, więc te dwie liczby się nie liczą, nie należą do e, odpowiedzi, więc mamy nawias obustronnie otwarty. Gotowe. Rozwiązaliśmy kolejną nierówność. Kolejna nierówność, którą mamy do rozwiązania, to x do kwadratu odjąć siedem jest mniejsze niż zero. I znowu postępujemy według znanego schematu. Przyrównujemy to wyrażenie do zera i rozwiązujemy to równanie. To jest wyrażenie kwadratowe, w którym współczynnik b wynosi zero, bo nie mamy tutaj x z pierwszą potęgą. I takie równanie w takiej sytuacji rozwiązujemy następująco. Przenosimy minus siedem na drugą stronę ze zmienionym znakiem i zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do, kwad- do kwadratu da siedem. Istnieją dwie takie liczby. Pierwsza to pierwiastek z siedmiu, a druga, przeciwna do tej, to minus pierwiastek z siedmiu. I teraz yy, kolejnym krokiem jest stworzenie wykresu pomocniczego i należy zastanowić się, gdzie na osi znajduje się pierwiastek z siedmiu. Możemy to sobie oszacować. Pierwiastek z siedmiu to więcej niż pierwiastek z czterech, ale mniej niż pierwiastek z dziewięciu. Pierwiastek z dziewięciu to trzy, pierwiastek z czterech to dwa. Więc pierwiastek z siedmiu znajduje się na osi pomiędzy liczbami dwa a trzy.
Tu mamy zero, tu mamy jeden, tu mamy dwa, tu mamy trzy, więc gdzieś tutaj. Tu jest pierwiastek z siedmiu. Minus pierwiastek z siedmiu będzie zatem między liczbami minus dwa a minus trzy. Tu mamy minus jeden, tu mamy minus dwa, tu mamy minus trzy, więc gdzieś tutaj minus pierwiastek z siedmiu. Ym, brakuje nam jeszcze jednej informacji, yy, takiej, która mówi, w jaki sposób są ułożone ramiona paraboli. Czy są skierowane ramionami w górę, czy też w dół. Yy, o tym mówi współczynnik a. Tutaj mamy tylko yy, x kwadrat, więc współczynnik a wynosi jeden. Jest dodatni, czyli ramiona paraboli są skierowane do góry. I my mamy odczytać z tego wykresu x, dla których to wyrażenie, którego wykresem jest ta parabola, przyjmuje wartości mniejsze od zera. Czyli x, dla których ten wykres znajduje się pod osią x. I widzimy, że są to x, które znajdują się między liczbami minus pierwiastek z siedmiu a pierwiastek z siedmiu. Więc podajemy odpowiedź. X należy do przedziału od minus pierwiastka z siedmiu do pierwiastka z siedmiu. I jaki tutaj będzie nawias? Obustronnie otwarty czy obustronnie domknięty? Dla tych dwóch liczb to wyrażenie przyjmuje wartość zero, a my chcemy x, dla których to wyrażenie przyjmuje wartości mniejsze od zera, więc te dwie liczby się nie liczą, a skoro się nie liczą, to mamy nawias obustronnie otwarty. Gotowe. Zapraszam do kolejnej nierówności. Kolejna nierówność wygląda następująco. X do kwadratu dodać dwa x odjąć osiem jest mniejsze bądź równe zeru. I teraz znowu postępujemy według znanego schematu. Przepisujemy to wyrażenie i przyrównujemy je do zera. I mamy do rozwiązania takie równanie. I teraz to jest równanie kwadratowe, w którym wszystkie współczynniki są różne od zera. Zaczynamy od wypisania tych współczynników. Współczynnik A to jeden, współczynnik B to dwa, współczynnik C to minus osiem. Przechodzimy do wyliczenia delty. Delta to b do kwadratu odjąć cztery razy a razy c, czyli dwa do kwadratu e, odjąć cztery razy jeden razy minus osiem. I co mamy? dwa do kwadratu to cztery. Minus cztery razy jeden to minus cztery. Minus cztery razy minus osiem to jest plus trzydzieści dwa. Więc delta wyszła nam dodatnia, to trzydzieści sześć, a gdy delta jest dodatnia, to takie równanie ma dwa rozwiązania. E, obliczamy pierwsze. Może zrobię to w tym miejscu. Pierwsze, czyli x jeden to minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, co daje nam b to dwa, minus b to minus dwa. Od tego odejmujemy pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to pierwiastek z trzydziestu sześciu, czyli sześć. I to dzielę przez dwa razy jeden, czyli dwa. Minus dwa minus sześć to minus osiem, podzielić przez dwa, czyli minus cztery. Drugie rozwiązanie tego równania to minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dwa dodać sześć podzielić przez dwa. Minus dwa, oj, jak dotykam, to się zmazuje. Minus dwa dodać sześć to cztery, cztery podzielić przez dwa to dwa. Więc to równanie ma dwa rozwiązania. Kolejnym etapem, gdy mamy już rozwiązane równanie, to jest stworzenie wykresu pomocniczego, a wykres pomocniczy bazuje na tym, że na osi x nanosimy rozwiązania tego równania. Pierwsze to minus cztery, gdzie mamy minus cztery? Tutaj. A drugie to dwa. Mamy to tutaj. Współczynnik a jest dodatni, więc ramiona paraboli będącej wykresem tego wyrażenia są skierowane do góry. I my mamy sprawdzić, dla których xów to wyrażenie jest mniejsze bądź równe od zera, więc sprawdzamy, dla których xów ten wykres znajduje się pod osią x. I widzimy, że dla tych, które znajdują się między minus cztery a dwa, ale tutaj widzimy, że mamy do rozwiązania taką nierówność, że to wyrażenie jest mniejsze bądź równe zeru. Ja tutaj zrobię miejsce na odpowiedź. Muszę to zmazać. Tutaj zapiszę odpowiedź. W sumie delta też już nie jest potrzebna, więc żeby tam nie było żadnych niedomówień, to zmażę to.
I zapisujemy odpowiedź. X należą i zapisujemy od minus czterech do dwóch. I teraz zastanawiamy się, czy przedział obustronnie otwarty, czy domknięty. Dla tych liczb minus cztery i dwa to wyrażenie przyjmuje wartość zero, a my chcemy właśnie x, dla których to wyrażenie jest mniejsze bądź równe zeru. Czyli te dwa, te dwie liczby należą do rozwiązania tej nierówności i to jest nasza odpowiedź gotowe. I zapraszam Cię do kolejnej nierówności. Na koniec pokażę Ci jeszcze jeden bardzo ciekawy przypadek. Mamy do rozwiązania taką nierówność. X kwadrat dodać dwa x dodać osiem jest większe niż zero. Co robimy? Przyrównujemy to wyrażenie, które jest z lewej strony, do zera i rozwiązujemy to równanie. Widzimy, że mamy tu równanie kwadratowe, którego wszystkie współczynniki są liczbami różnymi od zera. Więc e, zaczynamy od obliczenia delty. Delta to jest b do kwadratu, czyli dwa do kwadratu, odjąć cztery razy a, czyli jeden, razy c, czyli osiem. I co otrzymujemy? dwa do kwadratu to cztery, odjąć cztery razy jeden to jeden, yy, przepraszam, cztery, a cztery razy osiem to trzydzieści dwa, więc mam cztery odjąć trzydzieści dwa, co daje mi minus dwadzieścia osiem. Delta wyszła ujemna. To znaczy, że to równanie nie ma rozwiązań. Ale to nie oznacza, że ta nierówność także nie ma rozwiązań. Zawsze, ale to zawsze rozwiązując nierówności kwadratowe, musimy mieć na końcu wykres. Nie możemy zatrzymać się na tym momencie. Jesteśmy w stanie przecież narysować wykres pomocniczy funkcji kwadratowej, która jest opisana takim wzorem. Zobacz. Współczynnik a jest dodatni, to znaczy, że ramiona paraboli są skierowane do góry. Czyli wiemy, że ramiona paraboli opisanej tym wzorem, wzorem są skierowane do góry i że funkcja kwadratowa opisana tym wzorem nie ma miejsc zerowych. To znaczy, że cała ta parabola znajduje się nad osią x. A co za tym idzie? Dla wszystkich xów, jakiego x-a byśmy nie wzięli i byśmy nie wstawili go to, do tego wyrażenia, to zawsze otrzymamy liczbę, która jest większa od zera. Więc Odpowiedzią są wszystkie xy, a wszystkie xy to są xy, które należą do zbioru liczb rzeczywistych. Jakiego x byśmy nie wzięli i nie wstawilibyśmy tutaj, to zawsze otrzymamy wyrażenie, które jest większe od zera. Gdybym zmodyfikował tę nierówność w taki sposób, to też dla wszystkich xów należących do zbioru liczb rzeczywistych e, mielibyśmy spełniony ten warunek, że x kwadrat plus dwa x plus osiem to więcej bądź tyle samo co zero. E, przejdźmy jeszcze, bo warto jeszcze wspomnieć o jednym przypadku, który będzie krótki i który będzie bazował też na tym, ale muszę sobie wyczyścić tablicę. Zobacz, tutaj mamy to samo wyrażenie, co w poprzednim przykładzie, ale mamy inny znak nierówności. X kwadrat plus dwa x plus osiem jest mniejsze od zera. Tutaj mamy rysunek pomocniczy, na którym znajduje się parabola, która jest wykresem funkcji kwadratowej opisanej tym wzorem. I zobacz, czy istnieją xy, dla których ten wykres znajduje się pod osią x? Nie, nie ma takich xów, które po wstawieniu do tego wyrażenia sprawią, że to wyrażenie przyjmie wartość mniejszą od zera. To oznacza, że taka nierówność nie ma rozwiązań. Piszemy tutaj brak rozwiązań. Dokładnie taki sam wniosek mielibyśmy, dopisując tutaj kreseczkę i otrzymując taką nierówność x kwadrat plus dwa x plus osiem jest mniejsze bądź równe zero. Nie ma takich xów, dla których to wyrażenie przyjmie wartość mniejszą bądź równą zeru. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o nierówności kwadratowe. Dziękuję za wspólną naukę w tej lekcji i do zobaczenia w kolejnych. Aby rozwiązać nierówność kwadratową, sprawdź najpierw, czy dane wyrażenie kwadratowe ma pierwiastki, czyli rozwiąż równanie kwadratowe. Następnie stwórz wykres pomocniczy z parabolą będącą wykresem danego wyrażenia kwadratowego, a aby podać rozwiązanie nierówności, odpowiednio odczytaj to rozwiązanie z tego wykresu pomocniczego.